Cześć kochani, dzisiaj chciałabym Wam otworzyć bardzo e, mały kalendarz, kalendarz noworoczny marki Yves Rocher. Już otwierałam kalendarz duży, natomiast teraz wiecie, e, kilka dni zostało do końca roku e, i skończyły nam się kalendarze, jest nam smutno, skończyły się kosmetyki, jesteśmy przyzwyczajeni do otwierania tych okienek, ale są też kalendarze noworoczne. Bardzo ciekawie jest to zaprojektowane, zobaczcie, tak się rozkłada. Tu w środku mamy kosmetyki i są tutaj tylko kosmetyki do makijażu. Ten kalendarz kosztuje na stronie Yves Rocher, to jest kalendarz sylwestrowy, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i jest e, póki co dostępny. E, makijażowy pomysł na świąteczny prezent, czyli że można ten kalendarz kupić komuś na święta e, i wiecie, i, i później będzie sobie otwierać od dwudziestego piątego grudnia właśnie te okienka. Więc jest to ciekawy koncept, taki właśnie sylwestrowy. No i zobaczmy, co marka tutaj przygotowała. Myślę, że to jest całkiem ciekawy temat na, na film, na Open Box dwadzieścia pięć. Tutaj będę tak otwierać. Jest uh, Go Green, Color, Colore, Engagé, Colorful, Committed, Go Green. To jest ta ich nowa seria lakierów uh, Go Green, które są bardziej zdrowsze dla naszej płytki. Ja aktualnie mam hybrydy, ale, ale te ich lakiery bardzo lubię, z tego względu, że mają świetny, ale to świetny pędzelek. Zobaczcie, jaki fajny pędzelek. Także to pierwsza sprawa. Pierwsze okienko mamy lakier, który możemy sobie użyć jeszcze w grudniu. dwudziesty szósty. Trochę nam się to rozpada w rękach, ale wiecie, ja tu trzymam do kamery. dwudziesty szósty. Co tu jest w dwudziestym szóstym? Mamy taki oto cień. On się nazywa Mordoré Citilion. Mordoré Citilion. Tak się nazywa. dziewięćdziesiąt sześć w każdym razie. Zobaczmy na kolor. To jest tak całkiem popularny kolor. Zobaczcie, taki ładny. No na środek powieki, do dziennego makijażu, na co dzień. W porządku. Oni mają naprawdę fajną autokolorówkę. Mają dobre tusze, mają dobre właśnie te lakiery, róże, podkłady takie dla starszej cery. Także na pewno są fanki, kolorówki Yves Rocher i takie wierne, wiecie, o, o, takie wierne fanki marki, które tam kupują. dwadzieścia siedem. Numerek dwadzieścia siedem. Mamy tutaj kredkę. Szkoda, że małą. Myślałam, że tu za taką cenę będzie duża kredka. Ona jest malutka. Taka. Jest to kredka Kohl Pencil po prostu. No szkoda. Za taką cenę powinna być normalnej wielkości kredka. Taka naprawdę czarna, czarna, intensywna. Ok. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwudziestego ósmego grudnia. I jest tutaj róż. Fard à jouer. Nazywa się Ro-, Rose Capucine. Rose Capucine.
I kolor jest taki. Bardzo ładny, różany, coś pomiędzy różem a brzoskwinką. Super jest kolor. E, tylko że znowu dosyć mały. Nie wiem dlaczego liczyłam, że te kosmetyki będą trochę większe, może za tą cenę. E, chociaż no wiecie, no kosmetyki Yves Rocher nie są kosmetykami bardzo tanimi, są takie średniej półki cenowej. E, jak zamawiałam lakiery, to płaciłam za nie chyba piętnaście złotych za sztukę, szesnaście, w zależności od rodzaju. Nie są aż tak tanie, wiecie, nie kosztują dziesięć złotych. Ale zawsze w takich kalendarzach liczę na to, żeby były większe produkty. dwadzieścia dziewięć mamy maskarę. Maskara jest w takim ładnym opakowaniu. Nie znam tego tuszu w ogóle. Nazywa się Feel Stronger Volume and Length Editor Collection. Czyli, że to nie jest taka, takiej pewnie nie możemy kupić za bardzo w sklepie. Jest to edycja specjalna. O, bardzo fajne, takie matowe opakowanie. Czekajcie, odfoliuję sobie. Dajcie mi znać, czy w ogóle lubicie markę Yves Rocher, czy kupujecie tam kolorówkę, czy macie w swoim mieście Yves Rocher. Jestem bardzo ciekawa, bo swojego czasu był to bardzo popularny sklep i naprawdę poznałam ze dwie, trzy osoby, które naprawdę tylko te, w tej marce wszystko kupowały. E, ale myślę, że młode dziewczyny bardzo, no to rzadko się zdarza, żeby to była jakaś ich taka topowa marka. Raczej takie babeczki w moim wieku albo starsze. O, fajna szczota, taka jak lubię. Taka szczotka jak w Better Than Sex w tamtej maskarze, czyli taka rozszerzająca się po obu końcach, dzięki czemu fajnie pogrubia. Zobaczymy, no chętnie ją przetestuję. No, jeszcze edycja limitowana, e, specjalna w tym opakowaniu. Fajnie. To było dwadzieścia dziewięć już? Jakoś mi tak, wiecie, szybko mija, przez to, że ten kalendarz jest taki mały. trzydzieści. A w trzydziestce mamy Glow Highlighter Visage and Decolleté, czyli mamy rozświetlacz. Nie znam tych opakowań, w sensie wydaje mi się, że to też jest miniaturka, piętnaście mililitrów. Jaki to jest kolor w ogóle? Nie ma napisane. Glow, to jest po prostu Glow Highlighter. Ok, jest otwarte. I zobaczmy, jak się błyszczy. Uuu, jest biały. Biały ze złotym? Dziwny kolor. Spróbujmy. No, taki, wiecie, tak, taka, taki błysk. Tutaj nie ma aż takiego lustra. Po prostu wydaje mi się, że to będzie lepsze do dekoltu. Face and neckline. Zdecydowanie będzie to lepsze na dekolt czy na ramiona niż na twarz. Na twarzy nie będzie go widać aż tak. Nie, chyba że jako baza pod normalny rozświetlacz. Normalny w sensie sypki. To była trzydziestka. No i trzydzieści jeden i w zasadzie to jest koniec naszego kalendarza, więc trochę smutno. I w trzydzieści jeden mamy czerwoną pomadkę. Gdzie spróbuję ją otworzyć. Jak to tu otworzyć? Tu jest narysowane, jak to otworzyć, a ja nie umiem. To w tą stronę, a to w tą stronę. Że mam to skręcić, ale nie wychodzi mi to. Nie lubię tych foliowych opakowań, zdecydowanie nie lubię. Przypomina mi się, jak otwierałam kalendarz z Zalando i tam była ta, ta pomarańczowa pomadka, co w zeszłym roku. To tutaj na szczęście jest czerwona i mam nadzieję, że będzie po prostu dla każdego ładna, klasyczna, a nie jakiś dziwny kolor, który po prostu nie szedł. Dobra, to jest kolor pięćdziesiąt sześć, nazywa się Rouge Vertige.
Satynowa pomadka czerwona. Tak się otwiera. Tak wygląda pomadka. Jest to pełna pomadka. Tutaj mamy logo Yves Rocher. A, i zobaczmy sobie swatcha. Ok. Jest to taka nawilżająca, e, satynowa faktycznie pomadka, błyszcząca. Taka nawet między satynową a kremową bym powiedziała. Ładna jest ta pomadka. E, będzie na pewno wielu osobom pasować. Nie jest taka wyzywająca czerwona, e, wiecie, to jest coś takiego, co każdy z nas e, może nałożyć. Błyszcząca. Fajnie, powiem Wam, że kalendarz ogólnie fajny, natomiast e, za taką cenę, wiem, że tutaj jest pomadka, jest, e, hmm, co my tu łącznie mamy? To, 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 tutaj mamy dwa duże produkty, ten jest mały, cień jest normalnej wielkości i te produkty trzy, trzy duże, trzy małe, tak? Czy mi zabrakło jednego okienka, czy coś ominęłam? Jeszcze tusz, przepraszam, tak. Trz, cztery duże, czyli tusz, lakier, pomadka i cień są duże i to one nam robią wartość tego kalendarza. Natomiast tutaj mamy miniaturki mimo wszystko. Nie wiem, czy, to, czy ten róż występuje w takiej, w takiej wielkości, czy on jest jakoś inaczej zapakowany normalnie. Wydaje mi się, że jest mniejszy, ale może mi się tylko wydaje, nie jestem pewna. Rozświetlacz jest mniejszy i kredka jest mniejsza. Także jak jesteście fankami Yves Rocher i chcecie taki delikatny makijaż, to będzie się Wam to podobać. Dajcie znać, co sądzicie o tym kalendarzu, czy Wam się podobał, czy Wam się nie podobał, czy warto na niego spojrzeć, czy dobra cena, czy Wy byście kupili go w na przykład niższej cenie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, napiszcie mi ją na dole, a ja Wam dziękuję serdecznie za dziś, dziękuję, że spędziliśmy razem tą chwilę i dajcie mi w ogóle znać w komentarzach na dole, co sądzicie o kalendarzach noworocznych, czy mają sens, czy już po świętach wszyscy mają dosyć i chcemy się pozbyć kalendarzy i nie chcemy więcej prezencików. Dajcie znać, co sądzicie i widzimy się w kolejnym. Cześć!